Cześć, tutaj vdr, witam Was w kolejnym odcinku Pancernej Pięści. I dzisiaj na pierwszy rzut pójdzie Churchill 1. Jak widzicie, jest to już wymaksowany w tym momencie czołg. Właściwie, tak prawdę mówiąc, w momencie, kiedy nagrywam ten film, to już jestem na szóstym tierze. Churchill 1 poszedł na żyletki, ale pokażę Wam tutaj jedną fajną bitwę z tego czołgu, bo warto to zobaczyć, zwłaszcza że ten Churchill naprawdę nadaje się nieźle do zarabiania. Jeżeli nie macie piątego tieru albo znudziły Wam się typowe zarabiacze jak Panzer 4 albo KW1, no to spróbujcie sobie zagrać Churchillem, bo naprawdę to działko charakterystyką przypomina mi mocno działo L70 z Panzer 4, a jeżeli graliście tym działem, no to wiecie, że było bardzo dobre i świetnie się nim zarabiało. Moim pomysłem na tą grę było pojechanie na sektor B2, tam gdzie jest mniej więcej wyspotowany ten pierwszy przeciwnik, ale niestety zobaczyłem, że wszyscy jadą w tamtą stronę, więc ktoś musiał obstawić las. Mamy pierwszego skauta T50, mało celuje, zdjął gąsienicę, inaczej bym go pewnie trafił. Mało celuje i już dostał pierwszy strzał. Szybko go trzeba wyeliminować, więc tutaj nie podświetlam za bardzo, bo na tej mapie jest ona dość otwarta i można z daleka zbierać strzały, jeżeli jest się podświetlony. Teraz go trafiłem. Jeszcze jeden strzał. Pomału. I tak jest, idzie sobie do piachu. Pierwszego spotera mamy z głowy, jestem w lesie póki co sam. Mam tutaj jeszcze trzy czołgi na kapie naszym respie powiedzmy. Wjadę sobie tutaj do lasu, nie będę się specjalnie ruszał, poczekam na to, co na mnie przyjedzie, bo jeżeli zacznę szarżować, no to pewnie dostanę baty. Pomimo tego, że Churchill naprawdę ma niezły pancerz, zwłaszcza skontowany, jest go dość trudno przebić i sporo strzałów łapie na gąsienicę, bo te gąsienice są dosyć duże w tym czołgu. I naprawdę na piąte tiery ten czołg ma bardzo dobry pancerz. Jestem w stanie nawet powiedzieć, że chyba lepszy od KW1. Zresztą grając przeciwko KW1 przeważnie udawało mi się te bitwy wygrywać. Fakt, wychodziłem z nich mocno poobijany, ale jednak zwycięski. Następny jeździec bez głowy poszedł sobie do piachu. Będzie spoczywał w lesie. Sztuk 3, tego czołgu na pewno się boję. To jest piąty tier. Ma potężne działo jak na ten poziom, który mnie powinien spokojnie przebijać tutaj. Nie wiem czemu ucieka. W każdym razie na nim się skupiam, nieważne kto mnie tam bije z tamtej strony, muszę przede wszystkim wyeliminować tego sztuga. Widzicie, zebrałem strzał na gąsienicę, znowu zebrałem strzał na gąsienicę, M3 tutaj szarżuje na mnie. Ja go wystarczy trafić w dowolny punkt. Pamiętam takie obrazki, na których były zaznaczone weak spoty na czerwono na czołgach i M3 był cały zaznaczony na czerwono, <laughs> więc naprawdę nie musicie specjalnie celować, po prostu strzelacie i go przebijacie w dowolnym miejscu. Pomimo tego, że naprawdę fajne czołgi polecam.
Tyle, że już bardziej ogarniętym graczom, bo dla początkujących jest on dosyć trudny do panowania. Dobrze, tutaj wyczyściłem ten las i jadę sobie do przodu. Zobaczymy, co tam się znajduje dalej. Bitwa już jest w dalszej fazie. Widzicie, jest 9 do 5, więc dużo tych przeciwników nie powinno być. Wołam ze sobą tego Churchilla siódmego, który czai się za mną cały czas. Szósty tiera, a jest na samym końcu stawki, trochę to słabe z jego strony, no ale trudno, i tacy gracze się zdarzają. Jeżeli jesteście top tierem, zwłaszcza w takiej bitwie, gdzie jesteście szóstym tierem i staje piątym tierem, no to musicie prowadzić takie natarcie, bo to od was zależy, gdzie uderzycie i jak. Przeskok z piątych na szóste tiery jest dość duży, zwłaszcza jeżeli chodzi o działa, więc dziwi mnie, że ten Churchill tak zostaje z tyłu. Dobra, teraz podobijamy sobie, co to jeszcze zostało. O, jest KW1 od boku, świetnie. Od boku nie ma problemu przebijać tego czołgu. Zresztą zobaczcie, że to działo jest naprawdę bardzo fajne, bo skupia się maksymalnie w czasie, kiedy się przeładowuje, więc nie trzeba czekać, tak jak w radzieckich czołgach nawet, że się przeładowuje działo, a wy czekacie potem, zanim się skupi, czy nawet w niemieckich. Tylko po prostu strzelacie za każdym razem, kiedy wam się przeładuje działo, bo przeładowanie jest około 4 sekund, no to skupianie jest troszkę krótsze. Dodatkowo mam tutaj zamontowany dosyłacz i właśnie szybsze skupianie celownika. Te dwa moduły tylko dodatkowe, bo więcej myślę, że nie jest potrzeba. Fajny czołg do zarabiania, naprawdę polecam wam nim pograć. Bardzo dużo fragów nim nabiłem, zwłaszcza grając na piątych tierach i jest to w tym momencie chyba mój drugi ulubiony czołg piątotierowy, zaraz po Panzer czwórce, nawet tej nowej Panzer czwórce osłabionej bez działa. Jeszcze artyleria, tutaj gdzieś pewnie kampi, wątpię, żeby gdzieś pojechała daleko, tam powiedzmy w róg mapy jest artyleria. Jeszcze arta do worka, będzie szósty frag, specjalista i koniec bitwy. Dobra, tak wygląda Churchill z drzewka brytyjskiego. Jeżeli nie macie, jeszcze nie doszliście do tego czołgu, to polecam, bo warto, naprawdę. Fajna zabawa i dużo przyjemności daje ten czołg. Dobra, teraz sobie przejdziemy na francuską artę. No i znajdujemy się już na Lorce 155-51, czyli siódmym tierze artylerii francuskiej. Odkryłem go jakiś czas temu, mam już opracowane wszystko oprócz działa, czyli gram cały czas szóstotierowym działem. No zobaczcie, jak ta maszyna się zbiera, to jest rewelacja, jak szybko ten czołg potrafi jeździć.
Bardzo mi się to podoba, zwłaszcza po przygodach z GW Tigerem, który jest naprawdę bardzo, bardzo wolny i trudno nim pojechać w jakieś dalsze rejony mapy. Ponieważ gramy na Ensku i startujemy oczywiście po zielonej stronie mapy, no to nie zostaje tam nigdy. Oj, tutaj zawadziłem troszkę. Nie zostaje po tamtej stronie mapy, bo bardzo łatwo być tam wyspotowanym. Fakt, że stamtąd jest dużo fajniejsze miejsce do strzału, ale jednak można być łatwo wyspotowanym i bardzo szybko zginąć. Stanę sobie tutaj dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz. Niepotrzebnie rozwalam ten płot, no ale trudno. Skoro to zrobiłem, widzicie, będę widział to miejsce dokładnie. Na to właśnie chciałem się miejsce ustawić. Ale tymczasem spróbujemy tutaj coś załatwić. O, ktoś mnie wyspotował właśnie. Widzicie, ktoś dokładnie patrzy po mapie i jeżeli zobaczył, że są rozwalone płotki akurat w tym miejscu, to do mnie strzelił. Zabrał mi na szczęście połowę HP, to jest Lorraine też 155-51. Troszkę go tutaj podpuszczę, rozwalę to drzewo i te płotki, żeby myślał, że pojechałem w tamtą stronę. I z powrotem cofnę się w to samo miejsce. O, widzicie, strzelił tam. Tak go będę podpuszczał tutaj troszkę. Oczywiście będę się przestawiał po każdym strzale, bo nie mogę już ryzykować jakiegoś strzału, który mógłby mnie posłać do piachu. I będę tutaj próbował zadawać jakieś obrażenia. Jest GW Tiger, zaraz spróbuję skończyć. Napisałem mu close again, but no. Specjalnie, żeby go podpuścić, niech strzela. Kontrowanie arty jest naprawdę fajne, tyle że pamiętajcie o tym, że jeżeli wykontrujecie artę, ja znowu strzelił, nie trafię, że jeżeli wykontrujecie artę, no to nie zadajecie obrażeń wrogim czołgom. I jeżeli wszystkie te artylerie skupią się na tym, żeby kontrolować artę, a w przeciwnej drużynie arty się przesuwają i nie można ich zabić, no to w tym momencie wasza drużyna traci ogromne wsparcie. Uciekam do przodu, pewnie zaraz znowu do mnie strzeli. Nie wiem, czy strzelił, czy nie. W każdym razie jest M26, szybko przeładowuję. Na szczęście 15 sekund, 16 sekund przeładowania to jest niedużo na tej arcie i można sobie z takimi delikwentami radzić. Tak jest, dobrze, że nie zdążył strzelić. Został załatwiony i teraz muszę trochę pojeździć w kółko, zrobić troszkę zamieszania, bo pewnie już wszystkie arty do mnie w tym momencie celują. Jeszcze przejadę tędy. Tutaj rozwalę płotki, tak. I tego płotka już nie chcę rozwalać, tylko sobie stanę sobie w tym samym miejscu, gdzie stałem wcześniej. Tutaj już widzę, nas atakują z lewej strony mocno. Hatop jedzie linią 1, więc uciekam. Najważniejsze właśnie w tych artach wszystkich, zwracajcie uwagę na to, co się dzieje na mapie, bo jeżeli... O, bardzo ładnie przewaliłem we wrak, bo jeżeli macie taką sytuację jak teraz, no to dużo lepiej niż oddać ten jeden strzał, uciec z tą artą i schować się w innym rejonie mapy. Wiadomo, że niektóre arty są na tyle wolne, że nie są tego w stanie zrobić, ale akurat francuskie należą do tych, dla których zmiana pozycji nie jest żadnym problemem.
S51 stoi, powinien się też już wycofywać. Jadę sobie tutaj na centralną część mapy na E0, F0, stamtąd doskonale widać kapa i w ten sposób będę pomagał mojej drużynie. No jeżeli zostałbym tam w rogu, no to już pewnie za chwilę by mnie wyspotowali i po prostu zniszczyli, nie przydałbym się już. A tak mogę śmiało jechać za czołgami, które już tędy przejechały i wiem, że tutaj jest bezpiecznie. To jest typowe zachowanie dla kompanii czołgów. Na kompaniach czołgów właśnie bardzo często arty podążają tuż za czołgami, zmieniając miejsce na takie, które już jest bezpieczne, przez które przejechały sojusznicze czołgi i wiadomo, że tam można stanąć. Zwłaszcza że takie miejscówki pozwalają trafiać czołgi, które się tego zupełnie nie spodziewają, bo strzelacie z miejsc, z których nikt się nie spodziewa tego, że możecie tam być. Jadę sobie jeszcze trochę dalej. Nie chcę tutaj stać na środku, bo widziałem, że ten jeden czołg będzie jechał przez naszego kapa na pewno. I teraz ktoś zaczął kapowanie. Jeszcze może tego AMX-a jakoś trafię tutaj. Może tutaj, o, jest jakiś przestrzał, ale nie zdążę tutaj skupić, więc o, jest IS-7 na kapie. To jest mój najważniejszy cel teraz, bo zostaje nam tylko 8 tiera, jak widzicie, więc mogą mieć duży problem z tym, żeby go w ogóle przebić. Dlatego muszę im pomóc. Na jedynce u nas na kapie jest czołg właśnie, jakiś ciężki. Będę musiał się stąd tutaj streszczać. Spróbuję zabić tego IS-a 7, ale jest najważniejsze w tym momencie 300 damage'u. Całkiem nieźle tak na to działo, bo czasem można strzelić i trafić ze 0 po prostu centralnie. Słyszycie, że trafiliście ten czołg, a zadajecie mu obrażenia ze 0. Mam nadzieję, że nie pojedzie dalej. Dobrze, nie pojechał. 50 HP, jeszcze jeden strzał i będę musiał się stąd ewakuować na pewno. Chyba że ten IS trzeci zawrócił gdzieś na kapa. W każdym bądź razie i tak stąd ucieknę. Przestawię się znowu dalej, bliżej jeszcze ich kapa. Dobra, nie ruszaj się, Isku. Tak jak teraz. Idę sobie do piachu Is i muszę stąd szybko uciekać. Wyspotował mnie już pewnie IS trzeci, bo ja go widzę, więc on mnie musi też widzieć. Uciekam. Szybko między budynkami. Mam mało HP, więc jestem dla niego na jeden strzał praktycznie. Nawet jeżeli mu wylosuję niski damage, no to i tak nie powinien zdjąć na strzał. Na tym właśnie polega przestawianie się artą. Nie to, że arta wali z daleka, nie znaczy, że nią nie można jeździć po mapie i się ustawiać w lepsze miejscówki. Pamiętajcie o tym, żeby patrzeć, co się dzieje na mapie i jeżeli jest taka możliwość, to się przestawiać na lepsze miejsca, żeby zdejmować czołgi przeciwnika. Jadę szukać jeszcze tej GW Pantery, może ją się uda zdjąć. Widziałem, że tutaj była jakaś arta, ale to jest wcześniej, ale to jest ta arta pewnie, która Została zniszczona, więc jadę sobie na kapa, nie będę już krążył po całej mapie, jej szukał, po prostu zaczniemy kapować, a być może ona sama do nas po prostu przyjedzie. O, jest znowu Pantera. Zobacz, jaka prędkość, 50 na godzinę po asfalcie, prawie 60. No, wystrzeliła, więc jak najszybciej staram się do niej dojechać. Ona zanim przeładuje, no to powinienem ją już zniszczyć. Jeden strzał, do widzenia, do piachu, 7 fragów. Przy czym bardzo dużo rozwalonych, zdjętego HP Isowi siódmemu, co było w tej bitwie chyba najważniejsze. Tak wygląda siódma arta francuska. Pewnie będą jeszcze z nią filmy jakieś, bo zebranie expa na ósmą artę zajmie mi pewnie cholerę czasu, więc pewnie jeszcze was uraczę jakimiś powtórkami z tej właśnie arty. A teraz przejdziemy sobie na mój jeden z moich świeżych zakupów, czyli na E75. Dobra, siedzimy sobie już na niemieckim stalowym potworze zwanym E75. Kupiłem go jakiś czas temu na promocji, kiedy była obniżka na 9 tiery. Odblokowałem już na nim wszystko, oprócz armaty oczywiście, więc gram z długą 105. Nie powiedziałbym, żeby był to jakiś problem, bo ma ona niezłą penetrację i spokojnie z 9 tierami można walczyć. 10 tiery troszkę stanowią problem, w każdym bądź razie 105 ma to do siebie, że się dość szybko przeładowuje jak na ten tier, a ma niezłe obrażenia. Można nią dość, dość fajnie kosić przeciwników. Zebrałem tutaj strzał w wizjer dowódcy. Lubię stać za tą górką, właściwie każdym czołgiem, bo daje on naprawdę doskonałą ochronę. Zwłaszcza podoba mi się ta mapa, zwłaszcza po poprawkach, które zrobili na niej po patchu 8.0 chyba, tak? Nie pamiętam, w którym patchu dokładnie weszła ta poprawka, w każdym razie bardzo mi się podoba teraz ta mapa, że przełożyli troszkę te górki i już nie walka na tym sektorze, gdzie właśnie stoję, nie polega na tym, kto pierwszy ustawi się na rogu, na skrzyżowaniu, tylko można w jakiś sposób starać się atakować, bo jest się za czym tutaj, jest się za czym schować. M103 atakuje dość mocno, według mnie niepotrzebnie, bo dopóki oni wyjeżdżali, łapali strzały za darmo, no to można było tutaj stać i spokojnie, spokojnie sobie ich łupać, no ale skoro już pojechał, to trudno, Tiger też jedzie, więc ja nie będę się czaił, zwłaszcza że jestem top tierem, no to powinienem tutaj przeatakować. Jest ich tam naprawdę dużo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze Lew dojechał do tego. W każdym razie, jeżeli nie będziemy atakowali, tylko starali się ich podpuścić, żeby wyjeżdżali, no to powinno być całkiem nieźle.
Pamiętajcie, jeżeli macie mniej czołgów i wiecie, że nie dacie rady, no to nie warto atakować. Lepiej stanąć i poczekać po prostu. Mamy tutaj niby 4 czołgi, no ale jeden już ma połowę HP, a drugim jest Tiger 1, więc to też bez rewelacji. Oni póki co wyjeżdżają. Można spokojnie zadawać obrażenia. Będziemy się tutaj strzelali. Teraz pewnie dłuższą chwilkę, w każdym razie, o, widzicie, zostawił akurat skrawek swojego boku, można było wpakować kulkę. Jeszcze dwa. Nie wiem, czy czytaliście forum, czy czytacie forum WOTA oficjalne, ale pojawiła się tam informacja, że nie pojawią się chińskie czołgi. Oj, dostałem w boku tej od jakiegoś HTK, przestałem się w tamtą stronę i będę... O właśnie, tak sobie skontuję, podobnie do KW4, nie powinien mnie tutaj przebijać w tym momencie. Nie wiem, czy czytacie forum, pojawiła się informacja, że chińskie czołgi nie wejdą jednak z patchem 8.2, tylko wejdą w którymś późniejszym patchu, bo nie udało się ich zbalansować odpowiednio i muszą przemyśleć charakterystykę tych czołgów i przemyśleć ich statystyki. No zobaczymy, ciekawa informacja. W każdym bądź razie cieszę się najbardziej, że linia nowych amerykańskich czołgów pozostaje nadal w tym patchu i będziemy mogli się nimi cieszyć. Mam się tutaj za budynek, jak widzicie, wystawiam tylko boczek na moment, on mnie nie powinien trafić, nawet nie próbuje, widać, że wie o tym, że nic mi tutaj raczej nie zrobi, więc nie marnuję tego strzału na niepotrzebne... Nie marnuję tego pocisku na niepotrzebny strzał. O, to chciałem powiedzieć. Atak tą stroną nareszcie jakiś. Tutaj pomału się wykrwawiają przeciwnicy, ale już pójdzie sobie za chwilkę do piachu. M103 zginęły też. Będę się chował teraz za tymi wrakami, które tutaj wszystkie są. Też wystawiam trochę boczek po prostu. Nie chcę jakiegoś głupiego strzału dostać. Teraz powinienem rozwalić tego Isa trójkę. No, wystaw się Isku. Tak jest. I jadę. Aha, M103. No dobra. To teraz M103 Tiger. Tiger mnie tutaj prosi o pomoc, ma mało HP. Ta M103 może stanowić poważny problem. Oj, zadała mi obrażenia. Myślałem, że może tutaj akurat nie patrzy. Dobra, szybko, szybko ją spróbuję objechać od drugiej strony. Ten Tiger wyjeżdża z tej strony, więc ja pojadę z drugiej. Zawsze atakujcie z dwóch stron takie czołgi pojedyncze. Nie będą wiedziały często, co zrobić. O, tutaj jest doskonałe miejsce dla mnie, bo potem ta górka ma taki skos, że mogę się wystawić tylko odrobinkę i do niego strzelić. Jeszcze zdjąłem mu gąsienicę, więc za chwilę pójdzie sobie do piachu. No, widział tylko moją wieżę, więc nie mógł tutaj dużo zrobić. Zaraz go, o właśnie, Tiger go skończył. A teraz czas na powrót do bazy, bo zaczęło się kapowanie.
Mam nadzieję, że ktoś mi tutaj pomoże. E50 jedzie bardzo dobrze, bo ja bym nie zdążył tej bazy. Jestem za wolny, żeby dojechać i zdekapować. Tam stoją trzy czołgi. Jeden zjechał z kapa, co było totalnym frajerstwem, bo gdyby został na tym kapie, no to już by w tym momencie wygrali. Troszkę szczęścia zawsze w każdej bitwie musi być. Czasem mówicie, że miałem szczęście, czy farta po prostu w jakiejś bitwie. Pewnie, że miałem, bo w tej grze szczęście odgrywa dużą rolę tak naprawdę. Możecie kogoś strzelić trafić na strzał i wysadzić, zrobić mu blow-upa, a możecie strzelać do kogoś trzy razy i zadawać obrażenia krytyczne, nie zabierając mu żadnego HP. Strzeliłem, widzieliście, do trzech różnych czołgów po to, żeby każdemu skasować tego kapa. Nie będę ryzykował tutaj, że ktoś zacznie kapować albo mnie rozwali i będzie sobie stał w kapie z dużą ilością tego właśnie, tego zajmowania bazy. I teraz już to nie ma znaczenia. Najpierw debetkę spróbuję dostąpić bliżej. Debetka padła od E50, więc jeszcze super Pershing i już będzie po bitwie. Widzicie, jadę zygzakiem. Jeszcze próbuję odbić, tak jest, odbiłem. To naprawdę pomaga, próbujcie to robić, bo dużo osób po prostu ma problem z celowaniem do tak poruszających się czołgów. Tak wygląda E75. Fajny czołg. Zobaczymy, jak będzie z 12.8, pewnie będzie jeszcze lepiej. W każdym bądź razie póki co naprawdę dużo przyjemności mi daje gra tym opancerzonym dość mocno czołgiem. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Były trzy bitwy, była artyleria, był, co tam jeszcze było, był Churchill, czyli niski tier i był wysoki tier, czyli kompletny odcinek. Pamiętajcie o komentarzach, subskrypcjach i łapkach w górę, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, czyli jeżeli Wam się podoba to, co robię generalnie. Widzimy się w następnym odcinku, a po drodze pewnie będzie jakaś bitwa tygodnia, czyli nowy cykl. Jeżeli macie jakieś fajne powtórki, to wysyłajcie je oczywiście do mnie na maila, a ja coś wybiorę i będziecie być może mogli zobaczyć swoją bitwę na YouTubie. Dobra, trzymajcie się, powodzenia w bitwach i do następnego razu. Cześć!